Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj może coś na szybko, co Was bardziej zainteresuje. Moich szczególnie dawnych widzów z poprzedniego jeszcze kanału, ale i z tego oczywiście. Otóż byłem na live'ie Asa na chwilę, a to dlatego, że gdzieś tam mi się wyświetlił tytuł, że będzie pokazywał wyrok Rado. Ja tam przewijałem, więc powiedzmy samego dokumentu nie widziałem, więc powiedzmy to tak, zabezpieczmy się tutaj, w sensie ja się zabezpieczę, że powiem, że to wszystko jest według Asa, według autora kanału AsPik. Otóż według autora kanału AsPik, bo ja słuchałem tylko tego fragmentu, już nie słucham całości tych wywodów Asa, bo powiem wam, że jak się człowiek od tego odzwyczai, a potem zaczyna tego słuchać, to robi się bardzo jakieś takie ciężkie i siermiężne, no chyba że to po prostu As stracił formę. Jest to możliwe, ale przechodząc do tego, co twierdził As i dlaczego ja w ogóle o tym mówię, gdyż tak naprawdę to mam już wywalone na obronę Rado, dlatego że sam Rado, bratając się niejako z Jackiem w taki sposób, w jaki to zrobił, bo ja mówię, za zgodą będę zawsze, natomiast nigdy nie za zgodą w takim stylu, żeby to było na zasadzie wybaczam ci wszystko, bo to już wszystko jest nieważne, jesteśmy teraz przyjaciółmi, tak hop siup. A przypominam, że już w momencie, kiedy ja zamykałem kanał, między innymi z powodu Rado, bo to był jeden z pierwszych vlogów, który poleciał, ten, gdzie omawiałem tą dramę Rado JTO, wiecie, przedłużenie ręki, usiłowanie i tak dalej, wtargnięcie i tak dalej. Rado, elektroniczny mordulec, robi straszne rzeczy, po czym jedzie na wycieczkę do innego kraju Zjednoczonego Królestwa. To wszystko pamiętacie, tam miałem nawet ponad 10 tysięcy wyświetleń, zdaje się gdzieś 20. To był jeden z pierwszych vlogów, który został zdjęty oczywiście za prawa autorskie, a jakżeby inaczej. No i ja tam właśnie mówiłem o tym, że sprawa jakaś na pewno była, ale nie było to tak grubo, jak to przedstawił Jacek z JTO. I co się okazuje? Według słów Asa właśnie tak było. To znaczy miał on dostać grzywnę, dostał grzywnę według Asa za wtargnięcie do mieszkania, zakłócenie miru domowego i na tym sprawa się skończyła. Oczywiście Jacek miał na ten temat szeroką wiedzę, którą miał się dzielić z władzami w Szkocji. Natomiast jakoś sobie tak chyba pomyślał, że już mu się dzielić nie chce, w związku z czym sprawa rozeszła się po kościach. Swoją drogą nadal będę utrzymywał, że udział Jacka w tej sprawie to była jakaś strasznie dziwna konstrukcja, dlatego że to tak jakby ktoś ukradł mi rower. Zaznaczam, że ja nawet nie mam roweru, ale załóżmy, że ktoś kradnie mi rower, a ktoś z innego kraju przyjeżdża na policję i mówi policji, że ukradziono mi rower. To policja już o tym wie. Swoją drogą jeszcze chciałbym tutaj dodać, że pamiętajcie o tym, że tam Jacek dodał od siebie bardzo, bardzo dużo. Okazuje się, że to nie była tak gruba sprawa, co tylko potwierdza to, co mówiłem, bo to wszystko nie trzymało się kupy. No ale teraz już nie ma to większego znaczenia, ponieważ Jacek i Rado to są teraz znowu najlepsi kumple i niech tak już zostanie, tylko niech już potem nie robią szopek, że jeden na drugiego i tak dalej. Znaczy to jest w ogóle bardzo dziwne uniwersum, gdzie takie rzeczy się dzieją i dlatego ja już po części zrezygnowałem nawet z komentowania tego, bo to już nawet do komentowania się nie nadaje. Są lepsze, lepsze tematy. Aczkolwiek gdyby tam było tak grubo jak wtedy, kiedy komentowałem, to od czasu do czasu bym zapewne wrócił, gdyż przypominam, że ja komentowałem JTO wtedy, kiedy Jacek opowiadał głupoty o leczeniu choroby, jaką jest narkomania, kiedy przedstawił nam w odcinkach serial pod tytułem To jest moje zdanie, ale mam prawo do swojego zdania, Patryk umiera, zobaczmy to razem, ja sobie to tak nazywam, serial pod tytułem Irokez i Patryk, gdzie dwóch bezdomnych narkomanów było obgadywanych dlatego, że zachowują się jak bezdomni narkomani. Jacka to strasznie dziwiło i obgadywał ich po prostu strasznie na swoich live'ach, nawet kiedy o nim nie mówili, przy czym ja ich specjalnie o to, znaczy specjalnie ich nie bronię, może tak to ujmę. No i oczywiście sprawa Rado, gdzie słyszycie, co powiedzmy było, muszę tak to powiedzieć, a to, co opowiadał Jacek, to jakby są dwie różne opowieści. To tak jakbym przyszedł, powiedział do Jacka, że nie zgadzam się z nim i przykładowo tutaj wymyślam, gdybym mu na przykład powiedział: Jacek, jesteś głupi i cię nie lubię, i poszedł, a Jacek by z tego zrobił opowieść pod tytułem, że ja przyszedłem, nazwałem go na H, na K, kazałem mu wypie i jeszcze go kopłem w tyłek. Tak to mniej więcej by wyglądało. To, co było, to, co Rado zrobił, a to, co rzeczywiście miało miejsce. No oczywiście ten mój przykład to ma wam tylko uzmysłowić, jak Jacek potrafi nakręcić atmosferę. Znowu wychodzi na to, że z dużej chmury mały deszcz, być może nie taki mały, ale jednak mniejszy niż się to wszystko mogło wydawać. Ja tylko jeszcze wam przypomnę, bo to cały czas gdzieś tam mam z tyłu głowy, jaką osobą okazała się ta cała Sylwia i dlaczego Jacek tak szybko rakiem wycofał się ze współpracy z nią, zresztą i słusznie, o czym wspominał na kanale moim zdaniem, który nawet jeszcze nie wiem, czy istnieje. Także tak to wygląda na szybko dla Was. No i jeśli chodzi o ASA, JTO i tak dalej i całe to bagienko, które ostatnio omijam, to właśnie taka mała aktualizacja była teraz dla Was z mojej strony. A jeśli chodzi teraz o JTO, no nie wiem tak naprawdę, co teraz tam Jacek robi. Pewnie znalazłyby się jakieś przypałowe akcje. Natomiast jak sobie jeździ na jakiś tam festiwal pieroga i <laughs> je sobie jakieś tam, nie wiem, rogaliki, pierogi, inne rzeczy i sobie tam lata z Rado gdzieś po Szkocji, Anglii, to co ja mam się tego czepiać? W sensie, no to niech sobie tam As gada po raz setny i kolejny, że Jacek coś tam, ja nie muszę. Taka bardzo spontaniczna aktualizacja tej sytuacji, która mnie interesowała. Natomiast to już bardziej dla Was, żeby też pokazać, że ja potrafiłem śledzić pewną sprawę, że było mniej więcej tak, jak powiedziałem, że z dużej chmury mniejszy deszcz, bo może nie mały, bo to też nie jest znowu taka mała sprawa. Natomiast na pewno tam nie było, wiecie, że przyszedł, latał z nożem, gdzieś tam coś kogoś uszkodził i przecież to byłaby sprawa kryminalna, to by go tak nie wypuścili z dnia na dzień, gdyby to wszystko było tak mocno udokumentowane i pewne. Natomiast to już nie chodzi, to bardziej chodzi o aktualizację dla Was, jako dla widzów, bo jak chodzi o Rado, to nie to, że ja się na niego obraziłem, natomiast jeżeli on sam tak prowadzi swoje sprawy, to ja nie mam powodu, żeby go tutaj bronić jakoś szczególnie. Dorosły jest, wie, co robi, tak? Tyle jeśli chodzi o taką małą aktualizację.
No a czemu akurat dzisiaj to wyciągnął, nie mam pojęcia. Po prostu tak to sobie zrobił i może nie ma o czym mówić, nie wiem. Natomiast no, faktem jest, że on cały czas tam ma JTO, bo siłą rzeczy jak tam sobie kliknąłem, żeby zobaczyć, wiecie, jak się wchodzi na kanał i tak dalej tam, bo mi się kliknęło, zobaczyłem po prostu kanał Asa, to tam JTO cały czas dominuje, cały czas jest, było i pewnie będzie no i tyle. To tak odnośnie zamknięcia JTO. Widocznie As nie może tego zrobić, bo gdyby to zrobił, to skończyłyby mu się już wszelkie tematy. Cześć, trzymajcie się i do następnego razu.